Ziomki z Krybynyki. Zioł. Miała duże ambicje, w domu ciągłe hogara, choć jak by to nazwać. Cztery kąty w czterech ścianach, brat promotor osiedlowej akcji zaopatrza getto najpierw strzał, później dziesięć lat celi. Lekką ręką matka dawno nie żyje i światło płonie gdzieś na niebie. Ojciec alkoholik podtrzymywał życie pod sklepem, ciągle ubliżał córce. Ten stary durny frajer co dzień szantażował, kazał klękać i łapać za faję. Świat jest tak sprawiedliwy, że dostaniesz w plecy kulkę, bo nieludzki ziemniak ojciec może szmacić własną córkę. Gdzie całe prawo miała do życia pod kitem. Na to od dawna nie mogła od tego uciec. Przyczaiła się pewnego razu cała roztrzęsiona. Ktoś szedł, zamknęła oczy, coś trzymała dłonia. To jedna sekunda trafiła, z końca do końca ręce czerwone żalu. Zabiła ojca. To nie tak miało być. To nie tak miało być. Była chłodna, jej ręce oczerwieniały zielo, ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planów. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach, to nie tak miało być, taka nie miała być jej dola. Ona jej ręce oczerwieniałe żalu, ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planów. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach, to nie tak miało być, taka nie miała być jej dola. Mógłby przenosić góry, ale nie miał nic na starcie. Przez dziury w kieszeni bywał często na wokancie. Minęło dziesięć lat, odkąd ujrzał światło dzienne i o biznesplany owiniał ją ojca ręce. Przygarnął go ziomek, dlaczego z w gazety, kiedy jego siostra w celi wciąż ogrzewa się przy świecy. On ciągle coś kminił, kminił, nie spał po nocach, jego myśli zaczynały chodzić po najgorszych drogach. Pod sufitem równo nie miał ani często przyjemności, ona ciągle łamała, nim nie miała ani grama miłości. Już też znasz to uczucie, kiedy za dobre intencje i za pomoc dostajesz kopa w dupę. Pewnym krokiem była szczęśliwa, parę kroków on wyszedł za winkla, została tylko krew. Woła pomocy ten pieprzony materialista zabił siostrę.
Była chłodna i ręce oczerwieniałe z żalu, ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planów. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach, to nie tak miało być, taka nie miała być jej dola. Była chłodna i ręce oczerwieniałe z żalu, ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planów. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach, to nie tak miało być, taka nie miała być jej dola. Była chłodna i ręce oczerwieniałe z żalu, ona wciąż tu jest, choć już nie zrealizuje planów. To krwawa rzeka wspomnień spływająca po jej dłoniach, to nie tak miało być, taka nie miała być jej dola, nie miała być jej dola.